E, Witam Państwa na konferencji.
Jeszcze raz, przepraszam, stop. Okej.
Wszyscy gotowi? Na konferencji w dniu dwudziestego października dwa tysiące piętnastego. Ja nazywam się Adam Czeczetkowicz. Zorganizowałem tę konferencję z przyczyn nagłych, nagłych, gdyż są wybory, są kandydaci. Nie będę o nich rozwodził się. Nie ufam dzisiejszej scenie politycznej, ale chciałbym zasygnalizować, co następuje, jeżeli chodzi o pana Janusza Korwina Mikke. Proszę Państwa, pan Janusz Korwin Mikke na łamach gazety Najwyższy Czas obraził mnie z imienia i nazwiska. Moje nazwisko rodowe obraził, a ja nie pozwolę sobie na obrażanie mojej, mojej rodziny. Moje nazwisko to nazwisko mojej rodziny, ja nie zmieniałem nazwiska, jestem przeciwnikiem zmian nazwiska. Uważam, że każdy, gdzie się urodził, ma być dumny z tego, kim jest. Pan Korwin Mikke w artykule Wzbiera, fala zbiera odciął się od swojego, swojego po prostu człowieka, jakim jest Oskar Wądołowski, który go bardzo wspierał politycznie. A że z panem Oskarem ja znam się z czasów wyborów z dwa tysiące szóstego roku, jeżeli chodzi o słynną postać Krzysztofa Kononowicza, no znamy się po prostu. Pan Korwin Mikke, odcinając się od swojego człowieka,